Cześć, witajcie w specjalnym mikołajkowym odcinku na kanale McCraft. Dzisiaj ja w skinie Świętego Mikołaja, a Klubix 44 w skinie Elfa rozegramy niesamowitą arenkę Bed Wars 4x4. Zapraszam do oglądania. Ja jestem Mikołajem i witam was na mapie Trinen na Hypixelu. Zaraz będziemy zaczynać arenkę. Ja jestem Świętym Mikołajem, Klubix 44 ma skin Elfa. Zaraz będziemy zaczynać. Jeszcze tylko musi 4 osoby dołączyć, aby już można, ale ktoś tutaj spami.
No.
To jest odcinek mikołajkowy, tak jak rok temu i 2 lata temu. Kontynuujemy tradycję, już trzeci odcinek mikołajkowy. A ja bardzo was bym chciał zaprosić do subskrypcji kanału McCraft, wejdźcie na Instagram McCraft Official, daj łapkę w górę, patrzcie na Discord też McCraft, na TikTok McCraft, ty. Bardzo was tam zapraszam. A tymczasem jesteśmy na Lunar Kliencie, a na Lunar Kliencie oprócz nas gra aż 6 osób.
Mhm.
My już zaczynamy za 10 sekund. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 3, 2, 1.
Zaczynamy.
Tak.
U nas jesteśmy zielonymi. Dobra, ruszył się ten zielony.
Jesteśmy wszyscy.
I napiszę.
Defend. Nie, ja.
From. Skąd jesteś?
Konrad, nie idź na środek.
Znaczy, zobaczymy, może pójdę, może nie, zaraz zobaczymy.
Weźmy, stawmy na same diaksy. Bo nasz team chyba nie jest aż tak ofensywny.
No nie wiem, ale 29 level mam. A drugi 21. Czyli ja mam 45. O, już 45. Nie odpisali mi, jak na razie. Ja mam 45 level. A ty który masz?
Kończy mi już się 36.
No to może ja jestem <laughs> najlepszy u nas w drużynie. Przynajmniej tak wynika z levelu. Mam nadzieję, że oni też są dobrzy.
Konrad, ale level nie znaczy.
Bo to nie znaczy też od levelu. Dobrze, a ja idę na środek.
No.
Już pójdę na środek, nie chce mi się naprawdę. Ty możesz iść na diaks oczywiście. Dobrze?
Czyli jednak z naszej całej defensywy nici.
No sorki, ale no wiesz.
Waleczny. Mikołajem jestem. Świętym Mikołajem.
Dobra. O, nie, już niebieskich.
Już nie ma niebieskich.
Może by tak sobie pójść na niebieskich? A nie, niebieskich nie ma.
Żółtych trzy osoby na...
Tak, widzę. Jeden idzie na diaksy i to nieźle złym Godbridge'em i to naprawdę on nieźle się budował.
Dobra, nasz idzie, idę na żółty, wszystkie siły na żółtych.
Tak, wiem, widzę.
Podbudowali jakiś dziwny skok.
No właśnie, ten dziwny skok to właśnie jest...
A i oni...
A, dobra, nie. Oj, to ty byłeś?
No tak.
Mhm. Okej.
Dobra, ale...
360 i spychanko. Ej, zrobiłem 360 i go zabiłem.
To fajnie.
To było piękne.
Ja już idę do żółtych, bo żółci to wydają się na pierwszy rzut oka dobrzy.
Uż!
Co się stało?
Zaskoczył mnie od tyłu. No dawaj razem idziemy.
No
Bo akurat się odrodzi. Nie, nie tędy.
nie tędy droga. Dobra, na żółty.
O, no żółtych. Tak.
I to idzie, idzie, idzie.
Spoko, nie na długo. Ej, nie mogę go klepnąć. Nie mogę go klepnąć.
Się nie zgadzać się.
Nie, nie. Konrad, ja go klepałem normalnie.
Teraz zobaczymy, ja jestem.
On ma kill aura.
Wszystko mam nagrane, jakby coś. A ja go mogłem. <laughs>
What? Ej, serio, ja go nie mogłem klepnąć, on dosłownie.
Wszystko mam nagrane, oczywiście.
Dobra, już idę za tobą. Dobra, to <laughs> mam ponad mniej HP.
Najpierw go wytłucz.
Mhm. Starałem.
No dobry jest, ale go obiłem.
Ej, znowu go nie mogę. Serio, klikałem na niego, ja przecież nawet mi się na czerwono zaświecił ten, że możliwy do klepnięcia. No i klikałem, no i nic. Dobra, dwóch czerwonych idzie na nich.
A ja go... O, czerwony idzie.
No to pomóżmy im. A później wykończmy czerwonych.
Racja, pomóżmy. Dobra, chodź na czerwony. Daj wełnę, wełnę, wełnę.
Czekaj. Nie mam.
No, wracaj się.
Dobra, czerwoni chyba ich mają. Dobra.
No nie, wróć. Jest...
Mieli odsłonięte łóżko, ale trzech było.
Wrócili do bazy.
Nie da się tego. Chwila.
Wrócili się do bazy czerwoni. No i mnie rozwalili.
Na razie nie wrócili się, a po prostu umarli.
Dobra, no żółty trzeba rozwalić.
Aha.
Oho, ho. To wygląda na coś skomplikowanego.
Dość.
Tak sądzę.
O nie, czerwony, ja ci nie chcę utrudniać roboty, ale no dobra. Dobra, trzech czerwonych poszło na żółtych.
Nie wraca się jeden czerwony. Więc nie idź do nich. Na czerwonych.
Wiem, siedzę w bazie jak na razie.
Dobra, jeden czerwony się przedarł.
No i... No trzech żółtych.
Drugi czerwony.
Nie, nie ma szans.
No czemu czerwony chcesz mnie klepać? No. Rozwaliłem. Rozwaliłem czerwonego, bo sam do mnie podszedł.
O, na to trzeba robić umysłem.
Ale mnie też rozwalił. Więc...
Jeden. Zabiłem dwóch, ale mnie klepnął typ.
Żółty?
I zginąłem. To było słabe.
A tego Nolcraft?
No właśnie jego zabiłem.
No przecież mówisz, że nie mogłeś... O, my mamy to do budowy.
Już go klepnąłem.
Można go klepnąć.
Ale mocna akcja.
Ej!
No, szkoda, że ty jej nie wykorzystałeś.
A! To my nie jesteśmy żółtymi.
Nie.
To się pomyliłem, bo zielonego dostrzegłem na moście i myślałem, że to ktoś obcy.
<laughs> Konrad tyle mówił. Ale to ty.
A myślałem, że żółtymi. No dlatego ich tak było dużo. Bo nie nasi.
O nie. No tak. Zapowiada się ciekawa arenka. Dobra, ty idź przez środek, ja idę bokiem.
To już po początku. Dobra.
To może być dobrym planem.
Albo i nie.
No.
Albo i nie, albo i nie, albo i nie wracam się.
Dwóch.
Już się nie wrócę, już się nie wrócę. Albo się wracam, albo się wracam, <laughs> albo się wracam.
Oj, oj. Zginąłem. O nie, widzę.
Dobra, ja też, ja też.
O nie, czerwony nam rozwala. Dobra. Sytuacja opanowana.
To dobrze.
No ale no było ostro.
To było dobre. Ta scena była dobra.
Do tego, że nas niezbyt dobrze widzi i pozwolił zniszczyć tam dwa bloki. Dobra, o rety. Ale się żółci roją na środku.
Właśnie widzę, że się tak robią. Dobra, idę na...
I to tak... Weź idź przez diaksy.
O, dobry pomysł. A ty idź przez środek.
Jednego zabiłem, więc będziesz musiał go pokonać znowu.
A ty co robisz?
Ginę. Dobra, oj, oj, nie, wracaj, wracaj, wracaj.
Zaczekaj, bo... Czerwony, czerwony, czerwony. Dobra, rozwal go, rozwal. No i...
Jak ja go mam rozwalić? Na tej przeżyję.
A ja żyję.
Brawo.
Jestem u żółtych. Pomocy? No i już i tak bym nie dał rady, bo by przyleciało. A jednak go rozwaliłem.
Właśnie.
I to było dobre rozwalenie. To przynajmniej ocenię.
Siema czerwony. O nie, on mnie zabił. Teraz się odgryzą. O rety.
Co? Gdzie ty jesteś?
Wyrzuć te sześć. Nie no. Właśnie znowu w niebie.
6 diaksów czy smaragdów?
Dwóch żółtych!
Widzę, widzę, widzę!
Jeden. Bardzo śmieszny żółty. Wyeliminowany.
Znaczy
Zróbcie znowu nam trafo.
jeszcze nie całkiem.
Ej, właśnie na takich arenkach się najwięcej killów bierze.
Zagrozili nam.
Ej, chwila. Jeżeli ja wyeliminowałem teraz dwóch...
Ej, przecież dlaczego on nie spadł? Przecież...
Ja wiem, właśnie teraz ja go zabiłem. No i dobra, drugi mnie zabił.
Dobra. No trzeba rozwalić im to łóżko. Idzie.
Do nas?
Nie do sąsiadów.
No.
Do nas oczywiście.
Nie, nie idzie, zawrócił.
Zawrócił?
No. No rety. Jeden ma diaksowy armor, więc spodziewać się co najmniej obsa.
Oby nie.
Dobra.
Ej, idzie ktoś nad nami. Zawracaj do bazy. Idzie SOS, SOS, naprawdę SOS.
Oj, oj, oj. Dobra, znowu mnie posiekali.
Wracaj do bazy.
Ten czerwony?
Nie wiem, czy czerwony, ale jakiś inny tam idzie, tylko że... O, czerwoni zniszczyli.
Ej, widzę odmieńca.
Dobra, ty tam stój, ty tu stój. Idę na żółty, bo żółty na...
Gdzie?
Albo żółty na nas. Na mnie.
Konrad, ty mówisz do nie tego Kubiksa, co ten. Dobra. Warto się przejmować tym czerwonym?
To był żółty? Rozwalony.
Dobra. Nieważne, nie było tematu. Żółty bieg na mnie, tak widać, że był napakowany.
Rozwalam żółtym łóżko.
Serio? To rozwal.
No i prawie rozwaliłem, ale przybiegli dwóch.
No właśnie, w tym problem.
To było najbliższe rozwalenie łóżka, to znaczy...
Nie, było jeszcze bliższe, czerwoni. Naprawdę już łóżko odsłonięte.
To przynajmniej moim...
W twoim wykonaniu.
Z moim udziałem. Z moim udziałem. Znaczy, ja tutaj sam byłem.
Dobra, zabity. Jeden.
Dobra. Trzeba patrzeć, czy od drugiej strony by nie szli. Też mogą iść od środka, a my będziemy przygotowani na lewe diaksy.
Oj, byłem blisko ich, tyle, że mnie strącił.
Też tak może być.
Idzie do nas.
Gdzie? Please, wytrzymaj, bo jestem u żółtych.
Od środka. Dobra, spoko, odgoniony.
Oj, osaczyliśmy typa.
Rozwalanko? Rozwalanko! Ehe. Widziałeś to?
Oj, on ma tego. Tak, widziałem. O, Konrad, on ma ten odpychający patyk. I ma bardzo dobrą...
Rozwalony jeszcze jeden.
Brawo.
Pozbieranko?
Zapewne ten, który miał skina takiego... Nie, no to bez jaj.
Coś ty narobił.
Ej, znowu na niewidce ty by... Dobra.
Co się stało?
Rety...
Czemu? Nie wyeliminowało. Miał tak mało HP?
No to nie wiem. Dobra, ej, zabiłem.
Proszę, wygrajcie to. Kuba, proszę cię, wygraj to. Proszę cię.
Ile repa se muszę kupić?
Ja wszystko sprawdzam, jakby coś.
Weź... Właśnie mów mi, gdzie on jest.
Szukam, zaczekaj, teleport. Jest w bazie. W bazie użutych jest. A to chyba on mnie rozklepał.
Spoko.
Sam nie wiem. Jest w bazie użutych, ja ci mówię. Przygotuj fireballa.
Mam.
Może być. Zbroi się. Idzie, idzie. I wychodzi z bazy. A jeden wchodzi do niej.
Dokładne położenie mógłbyś pokazać.
Dobra, zbiera. A ty co robisz? Get fireballs.
To co on?
Napisał ci. Weź fireballę. Napisał ci na czasie z Pedentosa.
Spokojnie, mam.
Idzie.
Mam. Gdzie?
Idzie, idzie, idzie. SOS, Kuba, naprawdę. Idzie. Masz fireballę?
Widzę.
Łuk?
Ja.
Dajesz. Masz.
Witaj, czekałem.
Strzelaj. Albo nie strzelaj jeszcze.
Nie teraz.
Inne cy. Piszą ci na czacie. Ty tego nie widzisz.
Spokojnie widzę.
Widzisz to, jak piszą ze
Nie widzę, co piszą, ale czuję, że co piszą.
Ale ja widzę i ci mówię. On ma 24 HP, zje trepa. Też ma donar klienta.
Ja też mam.
Jak widać. Uwaga, rzucił ciebie.
Easy.
Dobra.
I co?
Proszę cię, nie przegraj tego, wygraj to.
On się wycofuje?
O, zobaczcie, o tutaj ktoś jest. Widać? Tak, nie, nie wycofał się, nie wycofał się.
Dobra, Konrad, weź.
Chowa się za drzewem.
Spoko.
Jakby coś mi przyszykowanego firebola. Widzę. A może idź do bazy?
Weź, żebyś widział w jego ten, czy żeby przypadkiem nie wypił tego.
Ja ci
Napoju niewidzialności.
Ja widzę go. Dobra, idź może. Albo dobra, idź do bazy.
Nie, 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 nie.
Ja ci powiem, kiedy będzie na moście, a ty w niego strzelisz fireballem wtedy.
Dobra. No.
To trzeba to by było od razu. Powiem ci, kiedy idzie. A się stoi tutaj. Znaczy tak. Na shifcie stoi. No i ciągle tu stoi.
Żebym go nie widział.
Pije coś chyba. Nie wiem. Sami widzicie. S, M, A, K, K, 1.
Trochę tutaj siedzi już. Nie wiem, czy się rusza, czy jest AFK. Ale nie, na shifcie jest, to nie jest AFK raczej. Halo, ruszysz się wreszcie? A może... Nie. Nie idź, nie idź, nie idź, nie idź, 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 idź! Wracaj, idzie, idzie, idzie!
Widzę, widzę, widzę. Czekaj.
Dobra, wrócił się do bazy. No to jest ekscytująca arenka. Ej, idzie środkiem, idzie środek, idzie na środek. Widzisz?
Niestety chybiłem.
O dużo chybiłeś. Masz jeszcze fireballa? Idzie, idzie, idzie środkiem.
8. Widzę. Idzie środkiem.
Idzie na nie, nie idzie na niebieskich. Jest na środku. Komentator sportowy się we mnie odezwał.
Weź, bo ja go nie widzę teraz, Konrad.
Zbiera szmaragdy. No szybciej, bo nie ma czasu.
O nie. Dobra, widzę go.
Rzucił w siebie fireballem.
Easy.
Dobra, odsuń się, odsuń się.
Idzie do czerwonych.
No spadnij.
<laughs> Konrad, nie kuś.
Znaczy nie do ciebie, tylko do żółtego mówię. No.
O, mam nowy level Hypixel. Weź patrz, bo ja do niebieskich właśnie podszedłem.
Dobra, dobrze, że tam jesteś. Jest on u czerwonych, coś kupuje.
O nie, ja już wiem. Dobra, szybko dawaj to.
No. Dobra, jak ja na razie jestem u żółtych. Ej, idzie, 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 idzie.
Dobra. Przyjąłem.
Dobra, przyjąłeś? Widzisz, jak idzie?
Tak. Raczej chwila. Widzę, dobra.
On chyba nie wie, że jesteś u niebieskich, ale nie jest to pewne. Ma firebola. Ma potkę!
Mhm.
Niewidzialny jest, niewidzialny jest. Jest na moście, jest na moście.
Konrad to ja.
Rozwalaj most.
Konrad to ja jestem niewidzialny.
Jak to ty? Mówię ci.
Starczyło mi szmaragdu. Ej, a gdzie on jest?
Ma potkę na skok jednak. Jest skacze, jest na środku. A ty gdzie jesteś?
Też jestem na środku i też mam potkę na skok i niewidzialności.
No się go rozwal.
Oj, i właśnie się skończyło.
To ty, to ty. Ej, on jest za tobą, on jest za tobą.
No.
Jak ja go nie mogłem zauważyć. Ma niewidzialność, jest na moście. Jest na moście. Ale nie rozwalaj całego mostu.
Nie, nie rozwalam.
Jest, jest. Tutaj, Kuba, tutaj, tam gdzie ogień się pali. Mówię ci. Tutaj.
A no widzę.
Podbuduję się. Proszę cię, rozwal go. Rozwal go.
Nie widzę go, zniknął mi z pola widzenia.
Jest tam.
Widzę.
No, jak ty to mogłeś? Nie no. Ale jeszcze jest niewidzialny. Rzucił w ciebie jajkiem.
Wiem. <gasps> O nie!
Idzie, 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 idzie.
Bitwa. Weź, proszę cię, przetrwaj. Dajesz! Widzisz go?
Pyk.
Proszę cię, dajesz! No jak on mógł na to przeskoczyć? No nie mógł. Tak, widzisz? Weź please, traf go, no traf go raz chociaż.
Aj.
Masz jeszcze fireballa?
Nie.
Naprawdę?
No.
Nie idź nigdzie. Nie idź nigdzie, bo on na ciebie idzie.
Nie, zbagowałem się.
Jak to? Nie zbagowało się. Widzisz? On ma fireballa.
Widzę.
Weź go. On ma fireballa. I ciebie będzie tak rzucał, więc nie stój na krawędziach. Nie stój na krawędziach.
Dzień dobry.
Baby. Coś ty narobił! Jak ty mogłeś spaść? No nie. Ale przypominam, on miał 17 kili, więc on był naprawdę dobry. No już dziękuję wam za dzisiejszy w tym roku odcinek mikołajkowy, Święty Mikołaj.
No ja miałem 10.
Niestety tym razem się nie udało, ale jak widać miałem 5 kili, 1 final kill oraz jedno zniszczone łóżko. I to się liczy, zniszczyłem łóżko niemożliwej prawie drużynie. A ja już dziękuję wam za ten odcinek. Subskrybujcie kanał McCraft, wpadajcie na Instagram Official, TikTok, Discord. A ja już się żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Cześć.
Za rok w odcinku mikołajkowym. Cześć!